Cześć, witam was bardzo serdecznie w trzecim już odcinku Dnia z życia Wiedźmaka. E, dzisiaj jesteśmy w kolejnej wioseczce, stoimy przed karczmą, z której właśnie wyszliśmy. Wiedźmin po kilku głębszych musi zająć się jakimś zadaniem. E, swoją drogą ja w nowej formie, w okularach. E, dwadzieścia sześć lat, od sześciu lat chyba powinienem je nosić. <laughs> Dopiero teraz się zdecydowałem i powiem wam, że czuję się dziwnie. Mm, tak trochę hipstersko. Jeszcze wczoraj sobie kupiłem fajną czapeczkę yy, w Saturnie. Mm, całkiem niezła, chociaż też nie była najtańsza. Generalnie nie, przepa- nie przepadam za takimi gadżetami, ale ta mi się naprawdę spodobała. Mm, no to co, wracamy do Wiedźmina trzy. Mm, Licho przy studni. To nasze kolejne zlecenie wiedźmińskie. Generalnie nasz Wiedźmin cierpi na brak gotówki. A tutaj, co prawda, mam już zbyt duży poziom na to zadanie, ale pominąłem je nie wiedzieć czemu przy wcześniejszych etapach, więc wracamy, by je dokończyć. Tak. Jest. Will, któremu spalono chałupę niegdyś. Wiedźmin rozwiązał jego problem. Okazało się, że jakiś pijaczyna, który nie lubi nieludzi. No i jednak ruszamy do sołtysa. Pobrać zadanko. Gdzie tu jest wejście? Tak, Odolan. Witamy pana.
Witaj, gospodarzu. Wyczytałem, że macie tu kłopot ze studnią.
Ano mamy. Straszy tam. Od dobrych dwudziestu lat.
Dwudziestu? To czemu akurat teraz dajesz zlecenie?
Bo wcześniej czerpaliśmy wodę z rzeki, ale po bitwie tyle w niej trupów pływa, że truć poczęła. Moja córka, Luba, wypiła pół dzbanka i całkiem zaniemogła. Czoło rozpalone, jadła utrzymać nie może. Z dnia na dzień marnieje. Zielarka mówi, że człowiek w gorączce dużo pić musi. I nie piwa ani jabłecznika, ale wody właśnie. Koniecznie czystej. A skąd ją wziąć, jak nie ze studni? Tylko ducha wpierw przegnać trzeba. A on nikomu podejść nie pozwoli.
Co to za duch, panie kolego?
Opisz mi tego ducha.
No, bardzo jest straszny. Bardzo.
Chodzi mi o jego wygląd.
Przypomina jakby kobietę, ale taką, co właśnie z grobu wstała. Suknię ma brudną, w strzępach. Skóra płatami schodzi jej z kości, a wyje jak na mękach.
Jakaś zjawa, albo może Alp.
Jakby go nie zwali, mistrzu, jak się nim nie zajmiecie, przyjdzie mi córę pogrzebać.
Oczywiście, że pomożemy, ale najpierw trochę o pieniążkach. Porozmawiajmy o nagrodzie. To
Współczuję, ale interes to interes, więc pomówmy o pieniądzach.
A co nie tak z pieniędzmi?
dwadzieścia? O kurna, to jest rzeczywiście stare zadanie, bo za tyle to my sobie nawet broni nie naprawimy. Dobra, dajemy maksymalną staweczkę.
Takiej sumy to ja na oczy nie widziałem.
O kurna. No dobra, dla dobra sprawy to dwadzieścia cztery powinno być ok.
Zejdźcie jeszcze trochę z ceny, to się dogadamy.
What the fuck? Okej.
No i dogadaliśmy się.
Dwa oreny więcej za pewnie dwadzieścia minut roboty. No dobra, pomożemy.
Dobrze, pomogę ci. Gdzie jest ta studnia?
A mi głowa boli.
W Haczach to taka osada była, na południe stąd, na wzgórzu. Nikt tam nie zachodzi, bo wiecie, duch. Przepędźcie go, proszę.
No dobra. Zobaczymy, co to za licho. Już szczerze powiem, zapomniałem. A wiecie, co jest najgorsze? Widzę, że są trzy komentarze, a ja jak gram na P S cztery, nie widzę tych komentarzy. Przed chwilą wszedłem na telefon, żeby zobaczyć, też mi się nie wyświetlają, więc no sorry, dopiero jak skończę, to zobaczę, co tam pisaliście. Jedziemy, na razie licho czeka, panowie, czy tam dziewczęta. E... Znając życie, znowu mnie za słabo słychać, ale generalnie już te ustawienia wertowałem na różne sposoby. Według konsoli i odsłuchu wszystko jest w porządku. Ale rzeczywiście mnie w poprzednich dwóch, poprzednich dwóch czy trzech filmikach było jakoś gorzej słychać. Yy, ten mikrofon, który był dodawany do konsoli, jest naprawdę taki średni. Yy, no tak, kolejny komentarz, a ja go znowu nie widzę.
Oto i osławiona studnia.
Dobra, panowie.
Dziwne. Po duchu ani śladu. Może ukazuje się tylko o jakiejś konkretnej porze.
Pewnie w nocy. Dobra, sprawdźmy ślady.
Trawa dookoła studni jest wypalona.
Trawa dookoła studni jest wypalona.
No jest wypalona, no jest. Tam coś leży. Oj, to pies był? Czy jakiś...
Ciało wysuszone na wiór, ślady poparzeń. Wszystko wskazuje na to, że to południca.
Południca, no tak. Sprawdzimy w bestiariuszu, co to jest ta południca. Wcześniej chyba już zabijaliśmy. Hmm. Północnicę. Nie, książki nie. Bestiariusz. Harpia. Insektoidy. Okej. Okay. Jest południca. Na petardy, na oleje i na Irden. Złapiemy ją w Irden. No dobrze.
Coś musi wiązać południcę z tym miejscem, jakiś przedmiot. Coś, bez czego nie odejdzie w zaświaty.
Dobra, obczaimy chałupy. Co my tu mamy? Tu chyba nic nie ma. No dobra, idziemy dalej. Pieniążki jak zwykle się przydadzą. Nic się nie podświetla. Płatki zgarniemy. O, i oczywiście w trzeciej chałupce tradycyjnie coś będzie. Narzędzia rzemieślnicze się przydadzą. O, jest. Mamy coś.
Mężczyzna został zakłuty nożem. Zginął na miejscu. Potem ciało objadły zwierzęta do kości. Tam są kolejne plamy krwi, ale nie jego. Ślady po krwi, ledwie widoczne. Kogoś tędy ciągnięto, kogoś, kto jeszcze żył.
A, i chyba będziemy wskakiwać do tej mm, studni, z tego co pamiętam. Oj, coś się pojawiło, a ja znowu ogarnę te komentarze.
Ślady dłoni umazane we krwi, małe palce, palce kobiety. Ktoś ciągnął ją na zewnątrz. Była ranna, walczyła o życie. Ciała nie widać, ale może zostały jakieś ślady. W dobrych warunkach plamy po krwi są widoczne przez dziesięciolecia.
Okej.
O, przy studni jest kolejny ślad.
Gdzie? Gdzie?
Widać, południca nie oddala się od studni.
Tu jest. Kawał sznura.
Plamy po krwi, prawie do szczętu wypłowiałe, a lina jest wciąż napięta. Coś na niej wisi. Trup powieszony na sznurze od wiadra.
A że się utrzymał?
Szeroka miednica, mała żuchwa, kobieta, sądząc po zębach około trzydziestki, brakuje lewego ramienia. Trzeba będzie spalić to ciało, ale najpierw muszę znaleźć przedmiot, który wiąże jej duszę z tym miejscem. To ramię może odpadło, bo nosiła na nim coś ciężkiego. Trzeba zeskoczyć na dół, obym sobie nóg nie połamał.
Co mogła kobieta nosić na ramieniu? No na bank jakieś zakupy. Ponurkujemy. O, coś jest. No tak, taką bransoletę nosiła, że aż jej łapa odpadła. Dobra, to teraz musimy odnaleźć wyjście. No dalej, jakaś walka by się przydała.
Połów udany. Bransoleta z wygrawerowanym napisem dla mojej ukochanej Klary, Folker. Ta bransoleta musiała należeć do kobiety, którą znalazłem w studni. Ładna robota, ale trzeba będzie ją spalić razem z ciałem gdzieś blisko studni, żeby na dobre przegnać tę południcę.
Niby mam okulary, ale nadal nie widzę. Czekajcie, to jest woda. I musimy iść tu. Czekajcie, do nura. Dobra. Mogłem kota wypić, ale co tam, szkoda. Jestem z Poznania, oszczędzam. Mhm. Nie, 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 nie. Dobra, to.
Tam coś jest? Jest, udało się, wypłynęliśmy z tej groty. Zaraz się zmierzymy z lichem. Z południa.
Muszę się przygotować do tego starcia. Sporządzić olej na upiory. Wypić jakiś eliksir.
Nie. Co ty gadasz, Geralt? Damy radę bez. Ale zapiszemy tak na wszelki wypadek. No okej, dajemy zapis. O, jest coś takiego. Będziemy musieli ją złapać w Irden.
Widać, południca nie oddala się od studni.
No dobra, musimy je spalić, tylko pytanie... O, jest to nie.
Widać, południca nie oddala się od studni.
Okej. To co, zaczynamy. Powinno pójść gładko, bo to jest stary quest. Stare zadanie. A my już jesteśmy kilkanaście leveli do przodu.
I bransoleta. Igni.
No i jest nasza dziewoja, białowłosa. Mówię, najlep-, najładniejszych nie należy, ale co tam zaraz będzie ma... O kurna, jaki języczek.
O, zadziałało.
Spróbujemy ją zabić bez znaków. Dobra, jednak nie. Aż żal, aż żal zabijać tak szybko. No, zatańczymy? No chodź, maleńka.
Dobra. A No i dziękujemy, dobranoc.
Odeszła. Na zawsze.
Mamy trofeum, jesteśmy oczywiście przeciążeni. Chodź, Płotka, jedziemy. Oczywiście Płotka z balastem pojedzie szybciej, no już nie pobiegniemy. Zaraz to opy opylimy, ale najpierw dojedźmy do, do tego szefa tam.
O!
O.
Nie dotykaj mnie! Od tych śliwek mnie chyba brzuch boli.
Kobitki do roboty, do roboty. Śliwki działają przeczyszczająco, więc powodzenia. Piękne widoki, no. Nie trzeba jechać szybko płotką, nie trzeba się śpieszyć w tej grze, żeby podziwiać to, co stworzyli Redzi. Patrzcie, normalnie. O każdej porze jest tu inaczej.
Hej!
It's piękne, it's beautiful, jak to mawia klasyk. Ale my jedziemy po nasz hajs. Dobra, czekajcie, wywalę coś, bo miecz wojownika dzikiego gonu opchniemy albo rozłożymy na części. O, tutaj. Co tu jest takie ciężkie? Drut. Nie, w ogóle nie jest ciężkie. Dobra.
Sprawa załatwiona. Studnię nawiedzał duch kobiety, którą tam zabito. Przegnałem go.
Tylko żeby tak każdy niepogrzebany nieszczęśnik nie zaczynał straszyć, bo przez to pobojowisko kłopoty będą.
Jakby co, polecam się na przyszłość. A póki co, Klara, Folker. Mówią ci coś te imiona?
Nie znam takich, ale słyszałem, jak nasza zielarka Tomira rozprawiała raz o jakiejś Klarze. Może o tę samą się rozchodzi. Wasza nagroda, mistrzu. Złoto, co dla Luby na posag zebrałem. Bez was ślubu i tak by nie dożyła. A teraz jest chociaż nadzieja.
Bierzemy czy nie? Kurna chata, chociaż trochę, trochę mało, nic tam nam ta kasa nie da, temu gościowi może pomóc. No dobra, ja mam dobre serce. Wiedźmin też ma dobre serce. Weź ten hajs dla córki, śluby nie są najtańsze.
Ja się żenić już raczej nie będę.
Się wesela.
Zachowaj te pieniądze na ślub Luby. Wypijecie wtedy moje zdrowie.
Dziękuję, mości Wiedźminie, za dobre serce i ciepłe słowo, A, ale z pustymi rękoma was nie puszczę. Weźcie chociaż to, na szczęście.
O kurna, dwa doświadczenia. Oj, mamy jakiś kawał kamienia. Licho załatwione. Ale ma ładne, ładną tą chatkę tutaj. Mhm. No, przygarniemy to. Dzieciak śpi. No dobra, my mamy kolejne zlecenie, tym, tym razem proste. O, jaka kiełba! Ja pierdziela, bym se zjadł. Mm, z musztardką. Co jęczysz, stary sapie. Dobra. Kolejne zlecenie zakończone. Wiedźmin nie wzbogacił się tym razem. Nadal jesteśmy biedni jak te myszy kościelne. Mm, ruszamy dalej. Na razie chyba nie mam nawet zadań, bo wszystko już porobiłem. Zlecenia mam jakieś tam trudniejsze. O, jest Jozim z Bazin i chyba to później pójdziemy robić. Mam dziesiąty poziom, ale ogarniemy tam. Chociaż z moim, z moim poziomem doświadczenia i, i, i jako takiego nubstwa to może być nawet ciekawie. Dobra, tymczasem mamy kolejny odcinek za sobą.
No właśnie, karczma pusta stoi, nie to co kiedyś.
Yy, mam nadzieję, że już jest trochę lepiej.
A skąd ten ma pieniądze?
Zaraz ogarnę te komentarze, yy, co tam ście pisali.
Pewnie gzicie z czarnymi.
Yy, no i co?
A ja dziś dostałem pajkę chleba!
O, pajdę chleba ze smalcem na pewno. Dobra, a tymczasem dziękuję za oglądnięcie tego odcinka i zapraszam niedługo do kolejnego, który już będzie na pewno yy, o poziom yy, wyższy. No już muszę ogarnąć ten mikrofon, najwyżej kupię jakiś tam yy, nowy yy, w miarę rozsądnej cenie, bo z tym rzeczywiście jest trochę problemu, bo o, słuchawki mam yy, inne, mikrofon ma, mam od konsoli i, i, i to się też tak yy, mało komfortowo nosi.
Cisza na morzu, cisza w komnacie, cesarz Emhyr narobił gacie.
Dobra, tymczasem dzięki i do zobaczenia następnym razem. Hej!